Witam serdecznie, mamy już dostępną wersję sześćdziesiątą czwartą i tutaj mamy takie obrazki, które ją promują. Mamy już zapowiedź księżycowej nowej karty, czyli do Oksjatu i Lachu dołączy Xinglong, e, Smok grający na flecie. E, oczywiście zapowiedź siódmych urodzin Empires and Puzzles. E, już tutaj nam oferują prezenty specjalne i jakieś wezwania, o czym dalej. Jest to już jest zapowiedź tego, o czym Wam mówiłem, omawiając sezon piąty, żebyście się na razie wstrzymali z losowaniem, bo wchodzą nowe kostiumy. No i już Hathor tutaj e, promuje nowy kostium. Oprócz tego mamy już takie najważniejsze wydarzenia z lutego, e, siódme urodziny i właśnie event księżycowy, także, także musicie się z amorkami śpieszyć, zostało ostatnie dwanaście dni. A wiem, że nie grało się te, tych zadań łatwo bez użycia flaszek, bo e, było kilka zewów pod rząd, były jakieś eventy, były, były fest-, no, Alliance Quest, nie, no był, był e, i jutro zaczyna się znowu festiwal tej opery, także śpieszcie się, bo mało dni zostało do nowego wydarzenia księżycowego. I w lutym będzie Hotm Glad-, Gladius i jest to strażnik lasu, który po wbiciu drugiego przełamania dostanie wzmocniony atak, dostanie dwie pasywki, bardzo fajne zresztą, pięć procent doładowania many, kiedy przeciwnik dostaje wzmocnienie defa, a druga pasywka to odporność na blokowanie speca. Będzie on na szybkiej manie i będzie z koloru niebieskiego. Do tej pory wszystko brzmi świetnie, jednak jeśli przejdziemy do jego speca, to już nie jest tak kolorowo, jest to snajper, który bije za czterysta osiemdziesiąt w cel, jego atak nigdy nie chybia i daje znacznik, a znacznik jest mega słaby, bo, e, na, przez trzy tury, jeśli przeciwnik uniknie, e, obrażeń, to ten znacznik powoduje stakowanie się pięć procent, y, otrzymywania większych obrażeń od umiejętności specjalnych. Mhm. Czy tam po prostu pięciu obrażeń, już teraz nie pamiętam. E, co jest mega słabe, no bo ile teraz jest w obronach topow-, w tych topowych obronach, ile jest kart, które wrzucają uniki, no tylko, tylko Sha Wujing. No chyba że gracie na niższym, y, jakimś tam poziomie i są jeszcze wsadzane Bastety albo Kadilen w kostiumie, no to wtedy tego Hotma sobie można zrobić, ale jeśli nie, no to raczej jest to stracenie teleskopów. Myślę, że nie będzie robiony, no ale przejdźmy dalej. Już jest od wczoraj, od godziny piętnastej na Androida dostępna wersja sześćdziesiąt cztery. iPhone'owcy muszą jeszcze z tydzień poczekać, jak to zwykle bywa. No i teraz macie dwie opcje, albo taką jak ja, czyli wrzucę Wam w opis mojego filmu, e, link do, do ściągnięcia y, instalki, albo poczekacie sobie dwa dni na, y, aż się pojawi w sklepie Play, jedno z dwóch. No i teraz jeśli wybierzecie opcję pierwszą, no to tutaj przejdę Wam, tak zrobię szybki samouczek. Po kliknięciu na link wyskoczy Wam takie coś, no i macie pełno jakichś reklam, zainstaluj, pobierz coś, no to klikacie to, co jest pomiędzy, czyli, czyli pod Zyngą, pobierz A P K sto pięćdziesiąt jeden mega. No i kiedyś wystarczyło ściągnąć to A P K, jak to w wersji sześćdziesiątej trzeciej, widzicie, na zielonym tle jest tylko A P K napisane i wtedy to się samoistnie instalowało. Teraz nie wiem czemu coś wy-, powymyślali, że dali to w wersji X A P K na niebieskim tle. No i żeby to pobrać, no to musicie, żeby to pobrać i zainstalować, to musicie też pobrać A P K Combo Installer. Tutaj macie taki, taką ściągę, że pobierz i instaluj A P K Combo Installer, potem o-, otwórz sobie tą, e, tą właśnie wersję, e, tą ściągnięty ten plik siódmego, siódmych urodzin. No i wtedy będziecie mogli sobie już to zainstalować. Oczywiście musicie tam wyrazić jakieś zgody. E, Robię tak cały czas, więc jest to bezpieczna wersja do ściągnięcia, ale jeśli się boicie, to oczywiście nie, nie namawiam. Możecie sobie normalnie za te mm, kilka dni ściągnąć ze sklepu Play wersję mm, jakby z-, powiedzmy z bezpieczne, bezpiecznego źródła, no bo tutaj jak, jak przez tego A P K Combo Installera instalujecie, no to jest pełno wyświetleń, że nieznane źródło, na własną odpowiedzialność i tak dalej, i tak dalej. I ja Wam, y, potem pokażę, jak wygląda gra w wersji sześćdziesiątej czwartej. Jest już zielono, nie ma śniegu. Mm, ale czekam jeszcze siedem minut, aż mi się odnowią wizje, bo jestem ciekaw, czy już będę miał dostępne wszystkie, czy tylko dalej jedną. Ale do tego, do tego zaraz przejdziemy. Co tutaj mamy w tej wersji sześćdziesiątej czwartej? No mamy księżycowy nowy rok, powraca. I tutaj, i tutaj właśnie, co byłem zdziwiony przy wersji, która wchodziła sześćdziesiąta trzecia, że zamiast, tak jak rok temu, y, w styczniu był właśnie księży-, księżycowy nowy rok, a dopiero tam w lutym były amorki, to teraz właśnie zaczęli od amorków i nie było wiadomo, czy te księży-, księżycowe karty będą, czy nie. No ale są, po prostu zamienili się miejscami. Od ósmego lutego do dwudziestego szóstego lutego będzie można od rana, od godziny siódmej, e, czyli u nas od ósmej, grać sobie ten event. Oczywiście wiadomo, będzie dwadzieścia etapów łatwych, dwadzieścia średnich i dwadzieścia trudnych. A, no i wchodzą dwie nowe postacie, ten wcześniej wspomniany, y, Qinglong, to ten smok, i Kong Gniu, nie wiem kto to jest, ale brzmi trochę jak jakiś bawół.
E, nie widziałem tych kart jeszcze na oczy, nie wiem, czy już są dostępne, czy tylko grafika. E, także nic Wam więcej nie, nie opowiem, ale na pewno jeśli macie jeszcze złote tokeny, to trzymajcie sobie je na lunary, no bo tam jest naprawdę, te karty niby są tylko cztery, ale mają świetną pasywkę blokowania minionów i, i wszystkie te wodociągi, jezioranki, e, Liu Beje nie są absolutnie groźne, czy Diaosian i tak dalej. Także fajnie by było mieć takiego jednego, jedną z tych czterech kart księżycowych w swoim rosterze. No i teraz tak, mamy nową mistyczną wieżę, czyli, czyli wizję, mistyczne, mistyczne wizje, czyli wcześniej mogliśmy oglądać trzy reklamy pod rząd i czekaliśmy dwie godziny na nową reklamę, na nowe trzy reklamy, a teraz wprowadzają nam twórcy trzy nowe wizje do wyboru i tak to wygląda. Tak to właśnie będzie teraz wyglądało. Mamy trzy poziomy, na najniższym mamy tą naszą klasyczną wizję i twórcy twierdzą, że ona będzie taka sama jak do tej pory, ale w przykładach podają eliksiry, szary token i klejnot, więc nie wiem, czy będzie to tak jak do tej pory, bo do tej pory wpadały też y, alfy i czterogwiazdkowe artefakty. Także no, wszystko się okaże niedługo. E, w sumie nawet za chwilę, bo, bo za pięć minut mam mm, tę wizję, więc ja sobie je pooglądam oczywiście bez nagrywania, a pokażę Wam same nagrody, jakie wypadają z tych, z tych nowych wież. I, i teraz tak, te najniższe, czyli bia, bia, białe tło i klejnocik, będziemy mogli oglądać trzy razy co trzydzieści minut. No to jest jakiś kosmos. Trzy razy co, co dwie godziny jeszcze było akceptowalne, ale trzy razy co trzydzieści minut to niedługo nie będzie już co robić na grze, tylko oglądać reklamy. Klejnocik na żółtym tle to jest epicka wizja i tutaj mamy y, możliwość oglądania raz co godzinę i przykładowe nagrody. Teraz mogę być trochę wyrwany z kontekstu, bo musiałem odebrać ten telefon, ale pewnie mówiłem o tej, o tym drugiej, o tej rzadkiej wizji, że ona się pojawia co godzinę jedna. I przykładowe nagrody przez twórcę to jest złoty token, klejnoty, zwoje odmiany, ale beta tester obejrzał takie trzy reklamy i dostał w pierwszej wizji dwa klejnoty i epicki token armii. W drugiej wizji miał super antidotum, dwa klejnoty, epicki token armii, trzy symbole i, i trener bohatera jednogwiazdkowy. A w trzeciej wizji miał narzędzie do pułapek, zwój zmartwychwstania, trzy klejnoty i token armii. Wydaje się to być super opcją, skoro na trzy losowania były trzy złote tokeny i jeśli tak to będzie wy-, wypadało, to, to kurde, nie wiem, chyba będę <laughs> musiał sobie co godzinę faktycznie oglądać te, te, te wizje, ale wiadomo, życie weryfikuje i to się tak nie da do końca. Aczkolwiek fajna, fajna opcja. I potem na fioletowym tle mamy legendarną wizję, którą możemy oglądać raz na dwie godziny i twórcy podają przykładowe nagrody jako materie, klejnoty, super eliksiry, a beta tester zrobił trzy losy i miał w pierwszym, w pierwszej wizji miał dziesięć klejnotów, epicki token armii, pięć symboli, trener bohatera dwugwiazdkowy i materię lodu średnią. W drugiej wizji miał narzędzia do pułapek, trzy klejnoty, epicki token bohatera i pięć symboli, a w trzeciej atak strzałkami, dziesięć klejnotów, epicki token bohatera, dwa symbole i klucz, fragment kluczu do kostiumów. Także wydaje się, że te, te reklamy za właśnie co godzinę i co dwie godziny będą naprawdę wow. Aczkolwiek jeśli tak będzie faktycznie wypadało, jak to, jak to u beta testerów, ale zobaczymy, jak to będzie w praktyce. I to w sumie zobaczymy za moment. I jesteśmy już na grze. Jestem po tym właśnie po tym update'cie, wersja sześćdziesiąt cztery. No i jak to zwykle bywa, podejrzewam, że te wizje dodatkowe, bo już kolory są, już jest żółty kolor, jest fioletowy kolor, ale podejrzewam, że dopiero to wejdzie do oglądania, kiedy iOS też dostanie swoją wersję, żeby Android nie był o ten tydzień do przodu. I tutaj mam do oglądania tylko na razie, jak widzicie, tą raz co... Właśnie w sumie obejrzę ją trzy razy i zobaczę, czy będę mógł za pół godziny ją obejrzeć, czy dopiero za dwie godziny. No i obejrzałem tę wizję i mam je za dwie godziny znowu, także na razie, jak widać, to jeszcze nie weszło w życie, więc przejdźmy dalej do dalszej aktualizacji. Kolejnym etapem, który jest tutaj zmieniany, no to mamy wezwania żywiołaków. I kiedyś było tak, że żeby w tym wezwaniu żywiołaków dostawaliśmy tylko dwie nowe karty, te, które wychodziły w, razem z tym, z tymi żywiołami, z tym, z, no, z nowym jakby tym, wiecie, zadaniem. A, <clears throat> a oprócz tego dostawaliśmy wszystkie karty w danym żywiole, ale starsze niż pół roku. Czyli jak na przykład Siara był, y, miał trzy miesiące i była, i była właśnie brama wezwania żywiołu ognia, no to tego siary nie mogliśmy dostać, ale po nowej aktualizacji, czyli że zmniejszając pół roku na, na, na dwa miesiące, no to ten siara by wtedy był. Mam nadzieję, że wszystko jest zrozumiane. Oprócz tego mamy zrozumiałe. Oprócz tego mamy siódme urodziny Empires, szybko to leci. W sumie ja już gram w tą grę, w maju będzie cztery lata.
Masakra. I, i urodziny są od dwudziestego siódmego lutego do piątego marca i to będzie taki mm, czarny piątek, przesilenie wiosenne, coś w ten deseń, czyli że mamy wszystkie karty dostępne oprócz sezonu pierwszego. Oprócz tego dojdą dwie nowe karty, są to gargulce, Garten i Pop Hit. <clears throat> Bardzo fajne gargulce, widziałem gdzieś ich te karty, ale szukałem dzisiaj i nie mogłem je znaleźć, ale wcześniej gdzieś tam mi się przewinęły. Mega, mega fajne. No i to nam już pokazuje, że w festiwalu gargulcy raczej już nie będzie, skoro wychodzą one w takim portalu. I będziemy mieli możliwość na tym wezwaniu urodzinowym wybrać sobie trzy karty wyróżnione, które my chcemy, żeby były, czyli coś podobnego jak teraz mamy na Tawernie Legend. No i dostaniemy tutaj coś takiego jak jest w Goblinach, czyli jak wylosujemy legendarną kartę, to dostaniemy drugą piątkę za darmo, ale tylko z kart, które nie są wyróżnione, czyli na pewno nie dostaniemy tego gargulca żadnego, ani żadną z tych trzech, które sobie wybierzemy. No i pokażę Wam, <clears throat> jaka była w beta testach proponowana lista tych bohaterów. I zobaczcie w ogóle ciekawostkę. E, jakie są procenty na, na dostanie? Na wyróżnionego bohatera pół procenta, a na normalnego dwa procent. No to o co tutaj chodzi? To mm, klikając wyróżnionego bohatera, tak naprawdę powinniśmy wybrać te, które ich nie chcemy dostać, bo skoro ich nie możemy dostać jako dodatkowe losowanie, jest na nie mniejsza szansa, no to logi- logika podpowiada, że <clears throat> trzeba wybrać trzy karty, których nie chcemy mieć. No i takie są proponowane tutaj ci, ci wyróżnieni bohaterowie do wybrania. Hathor, Iskierka, Piechur, Queen, Erlang, Szal, Liściu, Złotko, ta, Złotousta, Farach, Ciemnopierz, Siara, Chanji, Vaishali, Mioin Mi, Luna, Sha Wujing, Forces, Christina, Fiskoil czy Gestalt. No, <clears throat> sam top of the top. I teraz wybierz trzy, których nie chcesz dostać, żebyś miał szansę na dostanie tych, które chcesz w tych dodatkowych losowaniach. No jeszcze jedna rzecz, która nie jest co prawda ujęta w, w aktualizacji, ale jaka jest tam już u beta testerów do, do sprawdzenia, więc ona powinna wejść albo w tej, albo jeszcze w kolejnej aktualizacji. Będzie kolejna księga. Tom Limit Break jeden, czyli będziecie mogli za darmo po prostu wbić sobie kartę bez używania żadnej materii z cztery osiem na cztery osiem plus pierwszy pagon. To jest akurat bardzo, bardzo fajny tom i mam nadzieję, że wejdzie jak najszybciej, bo jakby wbicie na ten limit jest dosyć drogawe, bo potrzebujecie zużyć pięć tych, nie? Legendarnych kulek. A tak to byście to zaoszczędzili.
Dobra, przejdźmy dalej do aktualizacji. Zbliżamy się już ku końcowi. Mm, jeszcze mamy tutaj, że zmiany w kalendarzu, w kalendarzu i twórcy tutaj sobie trochę zaprzeczają. W pierwszej kropce piszą, że chcą pozostawić takie same odstępy czasowe między eventami, a w drugiej kropce piszą o tym, że chcieliby mm, te wydarzenia zrobić bardziej równomierne w odstępach czasowych, po to, żeby zwiększyć liczbę dni do grania eventów, żeby one się na siebie nie nachodziły, bo jak wiecie, do tej pory tak właśnie mieliśmy. Mieliśmy zewy, e, mieliśmy jakieś tam, nie wiem, jednego dnia przymierze, maszkaradę, coś tam, coś tam, e, Alliance Quest i nie wiadomo co jeszcze. Czyli mieliśmy mnóstwo zadań do, do zrobienia w jeden, w jeden dzień, albo raczej tam te dwa trzy dni, a teraz chcą zrobić tak, żeby to się jakoś bardziej rozciągało w czasie, ale, przy tym, ale chcą zostawić jakby yy, odstępy, żeby się cały czas, powiedzmy co trzydzieści dni, żeby się coś pojawiało. Także nie wiem, jak oni chcą to zrobić. Może zredukują po prostu liczbę eventów, zobaczymy. No ale i już tam też zapowiadają, że dwudziestego dziewiątego stycznia będzie, mm, już będą te, te, te pierwsze zmiany wprowadzane, więc mamy wyczekiwać na oficjalny kalendarz z lutego na ich stronie. Także zobaczymy za, za kilka dni, jak to faktycznie chcą ugryźć, żeby tego było mniej, ale żeby było więcej. Jeśli chodzi o improvementy i, i fixy, no to przeczytałem to, ale, ale nie ma tutaj za, za bardzo nic takiego, co by zmieniło wasze życie. Także nie ma co tutaj tego tłumaczyć. A przynajmniej tak mi się zdaje na pierwszy rzut oka. Także yy, podsumowując, nie musicie ściągać aktualizacji sześćdziesiątej czwartej z linka, który Wam zostawię w opisie, chyba że ktoś już chce mieć to z głowy. No bo te wizje jeszcze nie działają, także nic nie zyskacie. A oprócz tego oczywiście, no ja coś tam będę losował na te urodziny, kuszące postacie, mniej kuszący procent dostania tych postaci. Także zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. Trzymajcie się.